Pasażer, wyjdź z rękami na widoku. Stój. A teraz uklęknij. Połóż się na brzuchu.
There you
Właśnie tak. Ja tego popilnuję, Hernandez.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Ej, to moja flota, moje pieniądze.
That's money.
This is drug money.
To pieniądze z narkotyków.
My money, man.
Hey, don't worry about it.
Oddaj mi kasę, stary.
I'll fill it out later.
Nie bój żaby, potem ją zaewidencjonuję. Witaj w domu, Karl.
Welcome home, Carl.
Cieszysz się, że wróciłeś? Tyś chyba o nas nie zapomniał, prawda, chłopaczku?
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny.
Ni cholery, funkcjonariuszu Tenpenny.
I was just wondering what took y'all so long.
Właśnie się zastanawiałem, na co jeszcze czekacie.
Get in the car.
Pakuj się do auta.
Ease up, man. Damn.
Delikatniej trochę, stary. Kurde. Uwaga na głowę.
Watch your head. Oh, my bad.
Sorki.
Get out of here, you greaseball bastard!
Zjeżdżaj stąd, obleśny brudasie.
Stupid Mexican.
Tępy Meksykaniec.
Oh, hey, sorry.
Wybacz, nie chciałem.
My bag.
Ej, on dalej ma moje rzeczy.
Hey, man, my bag.
How you been, Carl?
Co u ciebie, Karl? Jak się miewa cudowna rodzinka?
How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms.
Przyjechałem pochować matulę, dobrze o tym wiesz.
You know that.
W sumie tak.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
A co teraz na boku kombinujesz, Karl?
Nothing.
Nic.
I live in Liberty City now.
Mieszkam teraz w Liberty City i jestem legitnie czysty.
I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Tyś nawet koło mydła nie leżał, Karl.
Well, what do we got here?
O proszę, co my tu mamy?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago.
Funkcjonariuszu Pułaski, to jest pistolet, którym zastrzelono policjanta, nie dalej jak dziesięć minut temu.
Officer Pendlebury.
Funkcjonariusz Pendlebury był dobrym człowiekiem, śmiem dodać.
A fine man, I might add. You work fast, nigga.
Szybko działasz, bambusie.
You know I just got off the plane.
Wiesz, że dopiero wysiadłem z samolotu.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
Dobrze, że cię znaleźliśmy z narzędziem zbrodni.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
To nie moje kopyto.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
Nie pierdol mi tu, Karl.
The fuck you want from me this time?
No, nie pierdol mu tu, Karl.
When we want you, we'll find you.
Czego wy kurwa ode mnie chcecie? Jak będzie trzeba, to cię znajdziemy.
In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Tymczasem postaraj się nie zabijać więcej stróżów prawa.
<laughs>
Nie możecie mnie tu zostawić.
Y'all can't leave me here.
To teren balasów.
This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl.
Mówiłeś, że jesteś niewinny, że nie bawisz się w gangsterkę.
But you don't bang.
Tu radiowóz pięćdziesiąt
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
osiem. Tymczasem borym lasem Karl.
Officer Pendlebury's down.
Co? Pendlebury oberwał? Już jedziemy.
We'll be right over. Hernandez, that is how an experienced officer deals with a
Widzisz, Hernandez? Tak to się robi.
Oh, shit.
Kurwa, w kółko to samo gówno.
Here we go again. Worst place in the world.
Najgorsza dziura na ziemi.
Rolling Heights Baller country.
Teren balasów z Rolling Heights.
And I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Nie reprezentowałem Grove Street od pięciu lat, ale ballasi będą mieli na to wysrane.